Dzień dobry o poranku. No jak widzicie, zbieramy się i jedziemy na następny kemping. A nie widzieliście, jak przyjechaliśmy? Pewnie zaspaliście. <laughs> Nie, nie, żartuję. E, nie nagrywaliśmy. W ogóle wyjazd taki bardzo spontaniczny. Zupełnie inne plany były wczoraj. E, powiedzmy o dziewiątej rano. O dziesiątej rano już jechaliśmy e, z przyczepą. Stanęliśmy tutaj na kempingu, którym często bywamy. To jest e, Hatzenport. E, jest wyspa na, na rzece Mosel. Ale jedziemy teraz dalej. E, nasze plany zawodowe są z tym związane i musimy zmienić kemping o siedemdziesiąt kilometrów aż. No tak bywa. E, chcieliśmy tutaj zostać do niedzieli. Nawet rozłożyliśmy sobie grilla, słuchajcie, i miało być fajnie, miło. No ale niestety musimy e, pojechać gdzie indziej. Co prawda po drodze jeszcze odwiedzimy, odwiedzimy, pojedziemy mm, się spożegnać e, z naszymi nowymi znajomymi, których poznaliśmy wczoraj. E, bardzo pozdrawiamy. Więc co, jedziemy? No to jedziemy. Ja składam. Ach, postaram się <clears throat> nie zakopać, bo wczoraj, gdy tu przyjechaliśmy, e, było bardzo źle. E, zakopałem się. E, nasze Vito nie jest zbyt dobrym autem na jakieś podmokłe tereny, czy nawet śnieg. I zobaczcie, jak tutaj wyryłem. Tu są <laughs> wycieraczki, których używaliśmy do wyjechania. E, usmarowaliśmy je tylko i tak to nie pomogło. Dopiero jak przyszedł sąsiad tu jednego, jedny, z jednej z przyczep, pomógł nam, wtedy wyjechaliśmy. E, no ale wycieraczki są, że tak powiem, do wyrzucenia. Nie, no może się umyje i będą dobre. <laughs> Dobra, to jedziemy. Moi drodzy, spakowani, już mamy startować. Co się okazało? Z tyłu w środku lampki się paliły, w przedziale tam tym tylnym i rozładowały akumulator, nie możemy zapalić. Niestety automat, więc go nie pchniemy. Więc teraz znowu muszę rozłożyć przedłużacz, e, wyciągnąć prostownik. Mamy prostownik ze sobą, e, więc... No ale chwilę to potrwa. <laughs> Szybka akcja, przedłużacz podłączony z powrotem do przyczepy, bo tam jest kempingowy, więc nie można. A z przyczepy takimi <laughs> i tu mamy minus podłączony, bez kapturek zdjąć i dobra, i zobaczmy, co nam pokazuje.
No i zaczyna ładować. No, zeszło sporo, sporo zeszło jedenaście sześć. On ledwo, ledwo dosłownie e, przekręcił i wszystkie zegary uci- e, zniknęły, więc no trudno. Chwilę teraz nam to zajmie, żebyśmy mieli z dwanaście, tak cztery, to on wtedy na pewno już zapali. A wszystko to przez tą panią, bo to ta pani nie wyłączyła <laughs> lampek. W sumie korzystając z okazji, że musimy poczekać.
Piękna okoliczność przyrody.
Nie, jest tu pięknie. No już pewnie widzieliście osoby, które oglądają vlogi. Te starsze takie mniej, mniej udolne, <laughs> ale, ale tak, już ten, ten kemping był. To wiecie co, jak już czekamy tą chwilę, to puszczę wam teraz e, drona. No, powiecie znowu dron, a, ale to jest z nowego drona, jest troszeczkę inaczej. Inaczej on lata, inaczej filmuje, lepszy jest. Dobra, to zapraszam na drona. Dobra, jakiś czas się poładował, spróbujemy, odłączę go i zobaczymy, czy wystartuje.
A, dał radę. No, wystarczyło, nie wiem, może z dziesięć minut go ładowaliśmy. I, i zastartował, więc fajnie. Więc możemy jechać dalej. <laughs> Rolki się ślizgają i przyczepa mi nie chce skręcać. Jest mokra trawa. Być może muszę już zajrzeć tam. O. Widzicie? Ach, wyłączyłem ten.
Aha, Marcinku.
Nie, coś jest z pilotem.
Bateryjki nie stykają?
Coś tu jest. Nie wiem, czy się któryś kabelek nie włamał. Może tak być. Być może czeka nas... Ale nie jedzie, bo...
Jedzie.
No, widzicie? Słabo jedzie. To wczorajsze błoto.
Marcinek pomaga Moverowi.
Muszę po prostu kierować przyczepą, bo ona jedzie sobie w bok. Wtedy.
Bo jest mokra trawa i, i mo, w, mokro.
A, i kółko. Wy nie wiecie o tym, ale macie, mamy nowe kółko. Złamaliśmy kółko. Pękło tam coś w środku, nie chciało się obracać. Eee, I wymieniliśmy. I byłem taki cwany, mówię, po co będę kupował za tyle pieniędzy e, w karawaningowym.
Posz, poszło po, tu, po, po taniości.
Kup tak, kupiłem w budowlanym e,
Do zwykłej przyczepy.
do zwykłej przyczepy. Okej, sto pięćdziesiąt kilo. Ale kółko jest malutkie, malutkie i wąskie i ono się zapada nam w trawie.
Jest w sumie o połowę mniejsze, nie?
Więc tak, więc tak czy inaczej to miałem zaoszczędzić, a wydam więcej. <laughs> Poranek z przygodami.
Na rozgrzewkę to było. Za długie spanie.
Dobrze, że nie jestem nerwowym człowiekiem, to...
Za długie spanie to było. Bo leżeliśmy w łóżku do godziny w pół do dziesiątej.
Przed chwilą nad rzeką Mosel, a teraz gdzie? Nad rzeką Bóbr. Zobaczcie. Jesteśmy na takim starym drewnianym mostku. A już pewnie niektórzy was, z was widzieli na vlogu ten mostek. A teraz jedziemy sobie na wycieczkę rowerową. Oczywiście jesteśmy na kempingu, więc chodźcie z nami na wycieczkę.
Dojechaliśmy na elektrownię. Hmm. Może niekoniecznie na rzece Bóbr, co na jej kanale takim obok wykopanym. Jest tutaj e, stary most kolejowy. Podobno e, lepiej na niego nie wchodzić, ale pójdę zobaczyć, co? No nie wygląda zachęcająco. Woda mętna, brudna. Wolałbym nie wpaść. Ze względu na to, co mam w plecaku. No nie jest tu bezpiecznie zbyt. Fajnie to wygląda. Deski spróchniałe, więc no te belki tu grube, ale to, to pod moim ciężarem na pewno to trachnie. Nie będę tam skakał. Ale fajnie to wygląda. Załoga już jedzie. Stanęli najpierw na punkcie widokowym. Zaraz też tam was zabiorę. E, tam jest taki punkt widokowy, fajnie widać jak kanał, jak ta w ogóle woda z elektrowni wpływa już do rzeki Bóbr. Puściłbym wam drona, ale oczywiście, jak wiecie, koło takich budowli nie wolno latać żadnymi dronami, nawet tymi małymi do dwustu pięćdziesięciu gram, więc z drona nie zobaczycie. Jasia narzeka, że jej koło źle trzeszczy, chodzi źle i w ogóle. Jest zmęczona, bo jechała pod górkę.
Tak.
Na rowerze elektrycznym. <laughs> No, jedziemy sobie wzdłuż Bobru. Jesteśmy dokładnie po drugiej stronie kempingu naszego. Teraz jeszcze nie widać, ale za chwilę wam pokażę, będzie widać. Podjedziemy bliżej wody. Eee, w prawo, w lewo. A, zobaczcie. I tam jest kemping. Więc jesteśmy de facto centralnie po drugiej stronie. A tu jest takie zwalone drzewo, ale tu kiedyś była stara tama. Wybierzemy się dzisiaj tutaj na ryby. Mam nadzieję, że coś złapiemy. Joanna jedzie na końcu, ale najbardziej ją słychać jak...
Bo mam najtwardsze siodełko.
Asia mówi, że bardzo się cieszy, że jedzie bez siodełka. O, tak to jest z Joanną jechać. Kwiatka widzi, musi go sfotografować, a że kwiatków dużo, więc my cały czas stoimy.
A teraz cię tam pszczółka w tyłek ugryzie, zobaczysz. Muszę podejść po cichu, żeby nie płoszyć Asi kwiatków. W związku z tym, że wędkowanie nam słabo idzie, to idziemy kupić sobie na staw e, jakieś ryby <laughs> do zjedzenia. I oczywiście pobłądziliśmy. Pojechaliśmy w zupełnie innym kierunku, ale teraz już chyba mamy właściwy azymut. Dojechaliśmy do miejsca zwanego Dwa Stawy bodajże, tak Mariusz?
Tak?
Chyba jakoś tak.
Tak, dwa
E, bardzo fajnie to wygląda, słuchajcie. E, można sobie połapać rybki, pogrillować, e, jest dużo miejsca do tego. Zobaczcie, z każdej strony naprawdę można sobie coś wybrać. Jest i nie wiem, czy to jest sklep, ale restauracja jest na pewno, idziemy zobaczyć. Niestety, zakaz psów. Fajne miejsce. Tam złapał chłopiec, tam ktoś złapał pstrąga, no tam też, więc nie żałują, nie żałują tutaj pstrągów, można się pobawić. Oczywiście Asia już e, wzięła kartę i ona musi coś zjeść, bo zgłodniała.
Gdzie ten młody poszedł?
Powiem ci, że jest zupa gulaszowa.
O, i jest zupa gulaszowa i gulasz. I teraz ja będę miał duży, bardzo duży ele- e, e, dylemat, co wybrać, czy zupę gulaszową, czy gulasz, bo uwielbiam i to, i to. A więc tak, pojedliśmy. E, czy smacznie? <laughs> No, chyba niekoniecznie, e, ale na pewno niedrogo. Mm, ale poza tym miejsce jest bardzo fajne. E, kupiliśmy jeszcze świeże pstrągi i e, na pewno tu przyjedziemy powędkować. A tak powiedzmy <laughs> dla sportu. Jak słychać, towarzystwo z tyłu jest rozbawione w pełni. Nie wiem, czy się dlatego cieszą, że mamy dziewięć kilometrów, żeby dojechać na kemping. Pewnie tak. Było pod górkę, więc trochę odpoczywamy. Prawie była wywrotka e, u mnie, ale mam nadzieję, że się złapało to na kamerkach e, na rowerze, co są zamontowane.
Nie u mnie.
Więc, e, ale udało się. Na razie bez wywrotek. Ach, nie, e, Mateusz miał tam trochę za szybko w zakręt i, i lekka wywrotka, ale poza tym wszyscy cali. Ua! Ale by było! Ale by było! Żółciaki robią oczywiście e, zdjęcie, bo tam jest napis.
Tak jest.
Więc turystycznie, a tak mieliśmy na kamerze chyba.
Ramu.
<laughs>
Kawał drogi na rowerach dzisiaj zrobiliśmy. Kawał drogi. Ale bardzo przyjemna pogoda nam dopisuje. Trochę żeśmy się posilili. A teraz spalić, spalić kalorie. Jedziemy.
Jedziemy usmażyć tą rybę, te ryby i napić się czegoś. No. Suszy przy jeździe na rowerze. Przyjemnie. Eee, cień, chłodek. Rewelacja. Asia co prawda mówi, że dlatego robimy przerwę, bo ją tyłek boli.
Pośladki.
Pośladki. To tyłek. <laughs> Właściciele wzięli od nas rowery. Chcą wypróbować, e, jak to działa. Bo też nie znali tego wcześniej. Zresztą my też nawet nie znaliśmy. Zresztą bardzo fajni ludzie, sympatyczni. A teraz idziemy e, no coś, trzeba się napić czegoś, bo jest gorąco. A tak się tu urządziliśmy, znaczy tutaj my zawsze na majówce jesteśmy pięknie urządzeni. E, praktycznie nie ma, tu jest e, małżeństwo też, też jest co roku zresztą, więc są trzy załogi, no jest wspaniale. E, że tak powiem, tak się gościmy, bo miejsca mamy pod dostatkiem, no i wędkujemy. Jak co roku. Tylko co roku załapaliśmy, a w tym roku coś słabo nam idzie, ale postaramy się coś złapać. Tak sobie spokojnie pływamy, rzucamy wędeczką. Jak widzieliście, e, nieudana próba, zresztą był bardzo mały, nie miał i tak wymiaru.